Widzimy tu domek myśliwski Kujawskiego Koła Łowieckiego nr 52 w Inowrocławiu pod nazwą Osetyniec. Domek ten stoi około 6 lat, ma 5 pokoi, świetlicę, jest wygodny, <clears throat> z ciepłą, zimną wodą. Także myśliwi tu przebywają nie sami, ale latem. No ale to nie jest taka tragedia. Więc koledzy tak, pogodę miejscowi tu pięknie zamówili, także jeden plus mamy, teraz zobaczymy tylko, jak będzie zwierzyna. Przypominam, ponieważ jest mróz, przypominam o ostrożności, bezpieczeństwie, <clears throat> dlatego że mogą być rykoszety i no, wszystko inne. Także nigdy bezpieczeństwa nie jest za dużo. Strzelamy. Jeżeli ktoś rozpozna selekcjonowego byka, strzelamy byki i selekcjonery. Łanie, cielaki, dziki, lisy z lisami. Kto strzeli lisa, 100 zł płaci. Z tego 80 zł jest na podział dla myśliwych, a 20 na jako odstrzałowe. O, do zdjęcia się pozuje, a tak to idzie. Gdzie są tamci?
Słyszałem sygnał, ale mówię też.
A gdzie reszta jest?
Tam poszli, gdzieś tam dalej.
To już powinni być z powrotem, przecież to tak siedzą i tego. To tu jest zawsze zbiórka powinna.
No. No bo to chyba bierzemy, nie?
No. Dzik!
Jest, no. Jest, no on poszedł za czymś tam.
Gratulacje. Ten dziczek. Mamy i następnego wicekróla już. Kolega Mróz Ryszard.
Te były, kurde. Jedna jakby kulała ta z tyłu, no co?
Tak, ta pierwsza. Nie, tam tak wszystkie po tym minut razy kulały.
Poszło, ale jakby nie przegonione było. Ja że
Jurek miał sztucer, to mógł mu przylać tam przez te krzaki.
Ja teraz sztucer jestem uzbrojony, a tam
Każdy do kamery.
Odłamkowym. Odłamkowym.
Na pół,
Tak, lis był, kurczę, no.
Ja.
To się wyda. Ach, tak, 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 tak. Królom, prawda, dobrze na tym świecie.
I drugi lisek.
Panie Józiu, to ten lisek to dzięki wam.
Pan strzelił? Nie dzięki Co?
Pan Bogu. Pan Bogu.
Tak.
Mówię, Pan Bogu strzelił.
Słuchaj, Jurek, pamiętaj, że tu masz ze szyszką takie oznaczenie jeszcze. Poczekaj, poczekaj.
A ładny lisek.
Nie, <laughs> to się, tu odwróć się tego, to gdzie ten z chlebem, o tak.
Ale nie zaciskaj tak tych zębów.
Dobrze, dobrze, tak musi być.
O, ze szyszką masz.
Tak.
Gratulacje.
Nie, siadamy i bierzemy od rzeki, tak.
Musimy rozpas dzika wziąć tego.
O, to jest odpowiednia czapka, bo przebija się.
Tak, morowie mają szczęście. No to gra. Jelenie.
Do drogi. Tędy.
Darz bór, niech zagra róg, darz bór.